Zobaczcie, jakie piękne żółte kwiatki. Dzisiaj zaczynamy tutaj naszą wycieczkę. Kasia idzie ze mną. Nieopodal Porto Vecchio. Znaczę trasę na aplikacji Visorando, bo nigdzie tej trasy w ogóle nie znalazłem na żadnym przewodniku, na żadnej aplikacji ze szlakami, tylko po prostu wyszukałem ją w okolicy przez satelitę. Zobaczyłem, że są jakieś ścieżki tutaj na tej górce. No i wytyczyłem sobie tutaj szlak. Widzę, że chodzą tutaj miejscowi. Jest jakaś ścieżka. Idę już tutaj drugi raz. Pierwszy raz z kamerą, więc będziecie mogli zobaczyć, jaki jest piękny widok stamtąd. Będziemy wchodzić właśnie na ten szczyt, zaraz wam pokażę. Już tutaj. Tam, tam, tam będziemy szli. Na tamtym szczycie bodajże jest właśnie krzyż wbity na samej górze. To jest sam szczyt, z drugiej strony jest piękny widok na PortoVecchio. Hej, przygodo. Ostrożnie z ogniem. W ogóle co mnie skłoniło, żeby szukać ścieżek przez satelitę? Ogólnie to, że mieliśmy tu pozamykane wszystko, nie można się było daleko oddalać od domu. Więc szukałem sobie w pobliżu, na pobliskich pagórkach po prostu jakichś fajnych ścieżek. No i znalazłem. Zobaczycie zresztą na samym końcu. Na szczycie jest fajnie krzyż. No i panorama w koło. Wszystkie plaże, PortoVecchio. Wszystko widać pięknie. A my cały czas pod górkę. Duchota jest straszna. Wtedy jak tu szedłem pierwszy raz, to było bardziej bliżej okresu zimowego. A dzisiaj nie ma prawie w ogóle wiatru. Jest upał straszny. Ale damy radę. To jak nie my. Nie, Kasia?
Dziki Korsyki.
Tak stromo jest. Samochód gdzieś mamy zaparkowany tutaj w tej okolicy, w tam samym dole. Już kawałek trasy, poszliśmy do góry. O, widać PortoVecchio, ale z samego szczytu będzie piękniejszy widok. Jeszcze troszeczkę mamy.
Wdrapaliśmy się do góry. Tam w lewo jest ścieżka, żeby iść dalej na ten główny szczyt, ale tutaj jest mały taki taras widokowy, więc idziemy też zobaczyć. No jest wow. Zatoka PortoVecchio i miasto przed nami. I tu środkiem tego wąwozu nasza dróżka. Kurde, gdzie my zaparkowaliśmy? Santa Giulia, plaża. Dokładnie przed tą górą tam. No i dalej wiadomo, za górą Porto Novo i tak dalej w stronę Bonifacio. Cały czas śnieg na tych samych czubeczkach tutaj. Miałem jechać w tym tygodniu na najwyższy szczyt Korsyki, no ale zajęło mi trochę czasu z tym płotkiem, robieniem tarasu. Więc ale teraz już mam zrobiony. Pięknie. I dlatego dzisiaj taka krótka wycieczka w okolicy. Ale jest pięknie. Jest super. Zupełnie inaczej to wygląda niż jak tutaj byłem zimą. W okresie zimowym, tak może jesienią, może wiosną, już nie pamiętam dokładnie. Trochę cienia. Jest od razu lepiej. A dzisiaj słońce wali niesamowicie. Przyszło lato na Korsyce. Maj, wow! Następny delikatny punkcik widokowy. Tu jakiś pręt wbity. Jesteśmy troszeczkę bliżej PortoVecchio. A kierujemy się tam na tym czubeczku. Dobrze pokazuję, tutaj widać krzyż. A z drugiej strony wypłynął właśnie żółty prom Corsica Ferries. Wypłynął z PortoVecchio i w tą stronę no płynie prawdopodobnie do Bastii.
I Sardynię pięknie widać. Przed chwilą tu wyskoczyło z 5 kóz z krzaków. Równie mocno wystraszyliśmy się my, jak i one chyba. Się coś poruszyło w krzakach. Nie wiedzieliśmy, co to jest. I do jakich wniosków doszliśmy, krocząc w letnim okresie tym szlakiem? No do takich, żeby roślinność bujnie wykwitła. No i gdybyśmy to wiedzieli, to byśmy na pewno założyli długie spodnie i długie buty, bo cały czas ocieramy się o krzaki, nogi obrysowane. No i dwa, Kasia tutaj dobrze powiedziała, trzeba będzie się cały od razu obejrzeć, sprawdzić, czy nie mamy kleszczy po przyjściu do domu. Jest i on. Jesteśmy na szczycie szczytu Palombaggi. Krzyż przed nami. Jest to najwyższy punkt tej tutaj górki. Ktoś zostawił czapkę. Nie wiem, czy miałoby służyć takie przybetonowane te kamyczki. Tutaj jak stolik, siedziska i stolik, no nie bardzo. Nie mam pojęcia. Tutaj kolejny taki. Ten jest oblepiony betonem. No i tutaj to jest wybudowane. Tutaj nie wiem, czy to nie jest kominek jakiś, czy to nie jest piecyk. Nie, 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 bo nie ma wejścia. Nie trzasnąłem się, aplikacja mi tutaj pokazuje, że przeszliśmy 2 km po 10 metrów, więc cała trasa w tą i z powrotem będzie miała 4 km. Bo wracamy tą samą drogą. No i co, lecimy na dół. Zaliczona wycieczka. Ogólnie tu na tej wielkiej górze to jest mnóstwo takich przecinających się tych ścieżek, nie? No i tak jak mówiłem, nie mogłem znaleźć na żadnej aplikacji, na żadnej stronie z szlakami Korsyki tutaj tej w ogóle tego szlaku. A powiem wam, że szukam dużo, bo już z tych aplikacji no to poprzechodziłem wszystko w południowej Korsyce. No i ogólnie wam powiem taką myśl, że jakbyście chcieli zwiedzić coś A wszystkie szlaki, głównie większość tych szlaków, no to trzeba jechać daleko w góry. Daleko w góry od PortoVecchio, a jeżeli ktoś by był tylko w okolicach PortoVecchio, chciał gdzieś zwiedzić coś i by był koło jakiejś wielkiej górki, po prostu wejdźcie wtedy na mapy Google, zbliżcie widok z satelity, jak będziecie widzieć jakieś ścieżki, prześwity takie, jak ścieżka na satelity widok, no to jest tam na pewno jakiś szlak, no i podążajcie śmiało. Ja tak wytyczyłem parę szlaków już. Nie ja wytyczyłem, tylko po prostu są szlaki, nie? I to albo miejscowi sobie tylko chodzą, albo ludzie tacy, co tutaj chodzą, no nie wiem, no czy myśliwi tutaj wytyczają te szlaki w okresie polowań. I one są. I tak jak tutaj widzicie, piękny widok. Także polecam, jak ktoś lubi sobie chodzić po górkach, patrzeć na piękne widoki ze szczytów, a nie chce jechać daleko w góry, no to tutaj mnóstwo, tak jak tutaj widzicie, blisko jest plaża. Zaraz tutaj się wznosi w górę góra. No i wtedy tylko patrzycie na satelitę i na pewno będzie jakaś ścieżka widoczna. Wbijajcie się śmiało. I z górki lżejsza droga, przyjemniejsza, ale tak jak zawsze mówię, bardziej niebezpieczna. Trzeba uważać, żeby się nie ślizgnąć, tak Kasia?
Zejść ślizgiem.
Zejść ślizgiem. Stamtąd przyszliśmy. Tym grzbietem szliśmy. Jest auto, nie ukradli. No i co? Chcesz być na bieżąco z tematyką zwiedzania szlaków Korsyki? Nie zapomnij zasubskrybować kanału. I do następnej wycieczki. Pozdrawiam, hej!